Siema widzowie, dzisiaj jak chyba widzicie, będziemy grali w moją nową grę na Robloxie, którą tworzyłem bardzo krótko. Jak widzicie, tworzyłem ją sam. Yy, Były już siedem wizyt, z czego dwie to ja raz dla testu, a raz na drugim koncie, by sobie pograć. O, mogę zrobić to. Teraz. O. Jak widzicie, tylko ja dałem tutaj, o, ale dobra, zacznijmy grać. Jakby co, to mm, można pięćdziesiąt osób na serwer, żeby było uczciwie, chcę, żeby tylko trzy osoby na jednym serwerze były. Bo inaczej to by jedna osoba nie miała swojego celu. Jak widzicie, na samym początku jesteśmy atakowani przez zombiaki. Mamy w ekwipunku pistolet. Okej, dobra. Jak widzicie, tutaj mamy trzy spawnery, one będą spawnować zombiaki. O, jeden się zespawnował. I idealnie akurat są wyliczone naboje w tym pistolecie. A jakby ktoś pytał, jak mocno trzeba kodować, żeby stworzyć taką grę, to odpowiem nie, nie trzeba kodować. Zrobiłem tą grę z samych modeli. I akurat miałem problem z, tutaj z otoczeniem, bo chciałem, żeby było, że normalnie gracz walczy z zombiakami, ale żeby nie mógł uciec poza jakiś obręb świata, żeby nie było śmierci od upadku poza mapę. No to pomyślałem, fajnie będzie stworzyć takie ściany. No i tak to wyszło. To jest mój pierwszy projekt, który stworzyłem na Robloxie. Znaczy, miałem tworzyć inną grę, ale objęłaby mi ona prawa autorskie, ponieważ ktoś już taką grę stworzył. I jakby co, to nie kodowałem w tej grze, już tak mów-, już to mówiłem. I przez to w tej grze mogą być błędy. Później ja wiem, jakie w tej grze są błędy z niektórymi modelami i zaraz wam pokażę. Patrzcie, tutaj mamy potkę leczenia. I to nie jest potka leczenia, zaraz wam to wytłumaczę. Zostańmy zranieni. Ała, dobra, teraz się uleczmy. I widzicie, po chwili nam zabiera.
Mamy jeszcze jeden błąd, znaczy dwa błędy, ale jednego nie chcę mi się pokazywać. Otóż pierwszy błąd jest taki, że tym nie można strzelać. Um, ten błąd, którego nie chcę mi się pokazywać, to ten, że to jest naprawdę słabe, bo... Kurde, nie to. Bo jak się w tym strzela, to zombiak się od razu leczy, więc to jest tylko... Więc to jest tylko na gracz taki karabin, a na inne N P C nie działa. O! Jeszcze jest jeden błąd, zombiaki mogą się niszczyć nawzajem, ale robię tą grę na szybko. Po prostu tak, żebyście mieli rozrywkę. Ale pamiętajcie, trzy osoby max na y, jeden serwer, bo normalnie jakby były dwie, znaczy nie dwie, tylko to pięćdziesiąt całe. Gdy gra już będzie taka mocno popularna, to normalnie jakby niektóre osoby albo y, szukają przez kilka godzin y, pustego serwera albo serwera z dwoma osobami, albo po prostu albo po prostu y, grają i patrzą, jak inni eliminują te zombiaki, albo po prostu szukają cela dobrego. Bo ja akurat miałem problem i już wiele razy miałem taki problem w grze, że chciałem, że chciałem cel wziąć, a mi się nie dało. Taki problem mają też niektóre osoby w szkole podczas W F u, czyli na przykład grają w piłkę tylko żeby kopnąć piłkę. I tylko przez to, że inni tą piłkę kopią. No ale nie będziemy porównywać mojej gry do największego koszmaru, który będzie już za mało dni, więc no szykujcie się lepiej do szkoły, bo to będzie, według mnie to będzie niezapomniany rok szkolny. Przez to, że jest u mnie ciężko, jest bardzo szalenie, jest szaleństwo w ogóle w tej szkole. No i normalnie to mamy niektóre osoby w, w klasie, które dręczą innych.
Mamy najsilniejszą osobę. A ja czasami na lekcji śpię, ale tak nie do końca śpię. Po prostu, no, przez chwilę tak jakby znać to skojarzenie. Myślę o niebieskich migdałach, no właśnie. Czyli po prostu o niczym nie myślę, nie wiem, co się dzieje wokoło mnie, jestem tak jakby odcięty od świata. Coś takiego. Ale dobra, nieważne. Nie będę wam opowiadał o mojej historii szkolnej, tylko no. Wpadajcie do mojej gierki, mówcie, jaki jest wasz rekord zabitych zombiaków, bo akurat mój rekord to pięćdziesiąt ileś. Tak wiem. pięćdziesiąt na, przez jeden dzień zabitych zombiaków. Tak, dobra. Dobra. Wbijajcie do giereczki. Mówcie swoje rekordy. Um, mówcie, czy w jakiejś broni wyzerowaliście amunicję, bo ciężko jest w tej grze wyzerować amunicję w jakiejkolwiek broni. Znaczy, te bronie, o, dodałem je tylko dla ozdoby, więc w nich nie mogę się chwalić, że wyzerowaliście, bo to nie jest żadne chwalenie się tym. Dobra. Wpadajcie do gierki i pa.